Jest przede wszystkim bardzo ciężka. Ma swój ciężar gatunkowy, jest bardzo dobrze napisana, czyta się to, ale nie jest to lektura do poduszki, nie jest to jakaś taka lektura, bym powiedział, rozrywkowa. Widać tutaj w podejściu autorki jakiś taki szacunek do tych osób, taką powściągliwość w, w relacjonowaniu. Możemy się dowiedzieć dużo ciężkich takich rzeczy, ciężkich historii i one mogą stanowić ostrzeżenie. To są, tak jak przejrzałem tutaj, to są pewne scenariusze napisane przez życie, ale tak naprawdę to są ciągle takie same scenariusze. Jedna historia w, w porażek ludzkich, która odmienia się przez przypadki, przez, przez osoby, przez miejsca. I, I właśnie uważam, że po tą książkę trzeba by sięgać, chociaż jest to książka bardzo trudna w odbiorze i, i to nie jest rozrywka. Po to, żeby samemu się też czegoś dla siebie nauczyć, żeby docenić też pewne rzeczy, które mamy często za darmo, których nie widzimy i żeby też nie wchodzić w pewne utarte kolejny, w pewne utarte kanały, które wiadomo, że zawsze skończą się tak samo, chociaż naiwnie myślimy, że nie.